Gruchnęła nowina, rodzi się dziecina, w stajence na sianie ma swoje posłanie. Pasterze śpiewają, bydlęta klękają, w Betlejem się stało. Oj, będzie się działo. Hej, co za wydarzenie! Hej, Boże Narodzenie! Hej, raduj się, kto może, Narodzenie Boże.
Narodzenie Boże.
Od wieków prorocy,
Od wieków prorocy
śnili o tej nocy,
śnili o tej nocy,
gdy z grzechu niewoli
gdy z grzechu niewoli
Pan Bóg nas wyzwoli. Nie w blasku, nie chwale, nie chcieli cię wcale, w nędzy i w pokorze zrodziłeś się, Boże.
Hej, co za wydarzenie, hej, Boże Narodzenie, hej, raduj się, kto może, Narodzenie Boże. Hej, co za wydarzenie, hej, Boże Narodzenie, hej, raduj się, kto może, Narodzenie Boże. Narodzenie Boże.